Ta dzisiejsza uroczystość objawienia Pańskiego Trzech Króli trochę kieruje mnie dzisiaj na młodych ludzi. Taki znak czasu, ale także jest więcej o wiele znaków czasu, które mamy rozeznawać. O pokoleniu młodych mawiało się niegdyś, że są pokoleniem Kolumbów, czyli odkrywców, czyli takich, którzy wyruszają w drogę. Jesteśmy tu na parafii, przy wejściu do Dom Spotum, miejsca, do którego przychodzi młodzież, albo chciałoby się, żeby ta młodzież tutaj przychodziła. I patrząc na młodego człowieka, także patrząc na mędrców, powinno być coś w nas takiego, co powoduje, że jesteśmy zmobilizowani, żeby gdzieś wyruszyć. Mędrcy rozpoznali znak swojego czasu, rozpoznali gwiazdę. Czy my mamy jakiś znak czasu, który rozpoznajemy i który powoduje, że wyruszamy ze swojego miejsca, które mamy już zastane w domu, w pracy, w rodzinie, w kościele. Mędrcy są tymi, którzy wszystkiego nie wiedzą, ale dają się poprowadzić. Szukają, pytają. Nawet pytają Heroda, który udziela im poprawnej odpowiedzi, choć co innego chce zrobić z tym, czego, kogo oni szukają, mianowicie z Panem Jezusem. I to, co w nich też jest ważne, to to, że oni cały czas idąc, wędrując, rozeznają, kogo szukają, po co im jest ta podróż i tak naprawdę, kiedy spotkali też Pana Jezusa, rozeznali, że muszą wracać trochę inaczej. W tym miejscu rok temu, no trochę więcej niż rok, było zupełnie coś innego. Inaczej to wyglądało życie. Może to taki znak czasu dla tego miejsca. Pomyśl może przy dzisiejszej uroczystości, co dla Ciebie jest znakiem, do czego wzywa Cię Pan Bóg. Ale też pomyśl i pamiętaj, że rozpoznawanie jest związane też z pewnym czasem, który musi się dokonać. To nie dzieje się wszystko od razu, że coś widzę i idę i zaraz mam gotową odpowiedź. Trzeba wyruszyć. I życzę wszystkim dzisiaj takiej młodości, gotowości do wyruszenia, żeby nie tylko odkryć znak, który daje Bóg, ale odkryć tego, do którego te znaki mają prowadzić, Jezusa Chrystusa.